Opowiadał Państwu Jakub Drzewiecki.
Dziękuję i zapraszam.
Obecny tutaj. Zapraszamy.
A na świętego Mikołaja czekają dzieci, także w te święta.
Tak. Czekają, ale dla nas wszystkich jest to piękny czas, ale momentami także trudny, bo wiemy, że spotkamy się z rodziną przy świątecznym stole, lubimy te chwile, ale są też niewygodne pytania, jakieś takie niezręczne sytuacje. No i co wtedy? Jak się zachować i jak się do tego czasu przygotować? Już czasu niewiele, ale myślę, że te rady Magdaleny Żukowskiej, psychologa, Państwu pomogą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to czego my w święta nie musimy?
Tak naprawdę nie musimy niczego i pamiętajmy o tym. I chciałabym, żeby to przede wszystkim wybrzmiało, że święta to jest czas spokoju i radości i my naprawdę nic nie musimy. Nie musimy poświęcać swojego zdrowia psychicznego przede wszystkim, aby zadowolić innych, zadowolić naszych bliskich, zadowolić naszych przyjaciół, naszą rodzinę.
To jak to przekazać? Bo rodzi to jednak często konflikty czy jakieś nieporozumienia, zwłaszcza z całym szacunkiem być może ze starszą częścią rodziny, która gdzieś jest do pewnych rzeczy przywiązana i jak im powiedzieć o naszych jakichś decyzjach, wyborach.
Tak, święta to jest też czas takiego ćwiczenia naszej asertywności i ćwiczenia też naszych granic, sprawdzania, czy je mamy i tego, czy potrafimy je stawiać. I rzeczywiście te sytuacje bywają trudne, bo wiemy, że starsze pokolenie ma jakieś tam swoje tradycje, swoje zasady, których oczekuje też od swoich dzieci, od swoich wnuków. Natomiast z kulturą, z szacunkiem, jeżeli to dla nas jest niewygodne, jeżeli się źle z tym czujemy, chcielibyśmy inaczej spędzić ten czas, to mamy do tego prawo, pamiętajmy o tym.
To jakich pytań nie zadawać w te święta?
Nie lubimy? Właśnie jakich?
Nie zadawać pytań, które by wkraczały w czyjąś prywatność, to znaczy nie pytamy o to, kiedy kolejne dziecko, kiedy dziecko, kiedy ślub, nie pytamy nastolatek o to, kiedy przyjdzie z kawalerem, nie pytamy o to.
Jest.
Takie pytania się zdarzają naprawdę, zwłaszcza od starszych osób.
Wiem, też przypomina mi się jakieś, wiesz, dawne czasy.
I o politykę, no możemy ryzykować, jeżeli lubimy ryzyko, natomiast lepiej nie.
O politykę też nie pytam.
Nie pytajmy o rzeczy, które w jakiś sposób mogłyby kogoś zranić albo sprawić, że ktoś poczułby się gorzej, bo pamiętajmy, że mamy różną wrażliwość, różne tematy nas dotykają, mamy różne doświadczenia w życiu i po prostu starajmy się podchodzić ludzko także do naszej rodziny i być ostrożni.
No tak, ale mam wrażenie, że sami czasami tworzymy taki obrazek, żeby to były takie święta idealne. Stroimy dzieciaczki, idziemy na świąteczne spotkanie, daj cioci buzi, tutaj usiądź, zjedz słodycze, zjedz wszystko ze stołu, bo tak trzeba.
Tego nie wolno.
No i te dzieci tak nie do końca się w tym dobrze czują.
Pamiętajmy o tym, że dziecko to też człowiek.
I my nie lubimy być zmuszani do różnych rzeczy i nie zmuszajmy też naszych dzieci.
Mhm.
Ja bym powiedziała, nie zmuszajmy naszych dzieci do niczego w te święta. Jeżeli tradycja jest dla nas ważna, to oczywiście zachęcajmy, przekazujmy. Natomiast nie każmy naszym dzieciom zjeść wszystkich wigilijnych potraw, bo może być tak, że one na karpia nie mogą patrzeć, a w momencie, gdy my będziemy je zmuszać, żeby go zjedli, to naprawdę to źle może na nie wpłynąć, tak?
Mhm.
Nie zmuszajmy naszych dzieci do siadania ciociom, babciom na kolana, do takiej przekraczania ich strefy prywatności, takiej fizycznej, bo to też są ludzie i one też mają prawo czegoś nie chcieć. One też mają prawo nie chcieć siedzieć do końca kolacji wigilijnej przy stole, mogą być zmęczone, mogą być przebodźcowane, mają prawo pójść do swojego pokoju, odpocząć, bo to też są ludzie, pamiętajmy o tym.
Mhm. Jakiś taki kompromis, bo jak rozumiem, no zgadzamy się, że dzieci jakieś tam granice i tutaj też może nie tyle zakazy, ale żeby miały świadomość, że to jest jakiś szczególny czas, tak?
Tak, tak jak mówię, przekazujmy te tradycje, zachęcajmy, ale nie zmuszajmy.
Mhm.
Jest duża różnica pomiędzy byciem osobą, która jest rodzicem takim autorytarnym, a byciem rodzicem zachęcającym i wspierającym.
Czyli co? Po prostu trochę spokoju, trochę dystansu, trochę odpuszczenia, tak już kończąc.
Wrzucić na luz.
Wrzućmy wszyscy na luz, naprawdę. To jest dla naszego zdrowia psychicznego najlepsze.
Ja nie wiem, tak odbieram naszą panią psycholog, tak po prostu jest jednym wielkim spokojem.
Luz wewnętrzny w skali od 1 do 10, 11.
Ja znam techniki na to, żeby mieć ten spokój i mogę Państwa ich nauczyć również.
A, okej.
Zapraszamy Centrum Odporności Psychicznej Toughness w Warszawie, jak również mój gabinet. Zapraszam, będziemy się uczyć technik i spokoju.
Zatem wszystkim życzymy w te święta po prostu więcej luzu.
Więcej luzu, wszystkiego dobrego. Magdalena Żukowska, psycholog, była dzisiaj z nami, a my teraz zabieramy Państwa do Włodawy, która po raz kolejny pokazała się